Potoczna psychologia jest tak stara jak sama ludzkość. Od zarania dziejów staraliśmy się odpowiedzieć sobie na pytania dotyczące nas samych. Wielcy tego świata od zawsze rozkminiali o myśleniu, emocjach, motywacji czy osobowości. I były to całkiem praktyczne rozkminki. Ludzie serio chcieli wiedzieć, jak dobrze rozmawiać, jak uczyć się i pamiętać i jak radzić sobie z problemami. Szukaliśmy więc odpowiedzi, no ale po ciemku i z zawiązanymi oczami. Świat psyche był światem wymysłów i spekulacji. Jeden filozof powiedział tak, drugi inaczej i na koniec kończyliśmy z bardzo dziwnymi teoriami. Na przykład grecki lekarz Galen, bazujący na pracach Hipokratesa, stwierdził, że ludzi można podzielić ze względu na płyn, który dominuje w ich ciele. Jako że istniały cztery żywioły i cztery pory roku, to i fluidy też były cztery. Krew, flegma, żółć i czarna żółć. Czymkolwiek jest. Mogłeś więc być aktywnym sangwinikiem, wkurzonym cholerykiem, powolnym flegmatykiem czy smutnym melancholikiem. Jak coś się w człowieku popsuło, to zawsze można było upuścić trochę krwi lub spowodować wymioty i w ten sposób przywrócić naturalny balans tych czterech fluidów. Dalej, włoski psychiatra i kryminolog Cesare Lombroso wymyślił przełomowy system rozpoznawania przestępców po twarzy. Na bazie zebranego przez siebie materiału stworzył całą klasyfikację, która pomagała mu zgadnąć, kto jest urodzonym patolem, kto jest obłąkanym mordercą, a kto tylko zwyczajnym złodziejaszkiem. Jeśli miałeś wysuniętą szczękę, zeza, cofnięte czoło, duże usta albo nie daj Boże byłeś leworęczny, Lombroso już po ciebie jechał. Kolejny przykład. Charles Darwin o mały włos nie dostał się na statek, którym popłynął w rejs swojego życia i który zainspirował go do stworzenia teorii ewolucji. Powód? Zły nos. Kapitan statku stwierdził po jego kształcie, że Darwin nie ma charakteru i wytrzymałości, żeby przetrwać podróż. Dopiero gdy człowiek z bardziej odpowiednim nosem zrezygnował z wojażu, kapitan stwierdził, że może wziąć młodego Charlesa na statek. Potoczną psychologię uprawiano więc od zawsze i dalej się ją uprawia. Jednak jeszcze 150 lat temu nie było nauki zwanej psychologią. Istniały już inne dziedziny, które tworzyły teorie, eksperymentowały nad zwierzętami, nad odruchami, nad budową mózgu i podobnymi rzeczami. Ale badanie ludzkiego umysłu było domeną filozofów i myślicieli. Dopiero w 1879 roku Wilhelm Wundt otworzył w Lipsku pierwsze laboratorium fizjologiczne, gdzie pod naukowym rygorem zaczęto badać ludzkie postrzeganie. Od tego czasu zaczęła się nasza historia z psychologią jako oddzielną, empiryczną dziedziną nauki. Tylko jak tu sensownie ugryźć tak skomplikowany temat, jakim jest ludzki umysł? Jednym podejściem było podzielić umysł na części i zacząć od najmniejszych podzespołów.
Tak też zrobił Wundt. Zaczął od postrzegania. Jego laboratorium było pełne dzwoneczków, brzęczyków, wahadełek, metronomów, zegarków i innej dziwnej aparatury. Zapraszał człowieka na krzesełko, zapuszczał maszynerię i bacznie przyglądał się, jak ten naciska guziki i reaguje na bodźce. Potem prosił badanego, by ten opisał, co widział, co słyszał, jak się czuł w momencie badania i co z tego pamięta. To było bardzo sprytne. Otóż w świecie, w którym ludzie rozkminiali o stanach świadomości, nieśmiertelnej duszy i substancji człowieczeństwa, Wundt postanowił badać proste, obserwowalne rzeczy. Stwierdził, że jeśli ktoś coś widzi, to najprawdopodobniej będzie mógł powiedzieć, że coś widzi. Jak coś słyszy, to powie, że słyszy. Taką introspekcję, czyli samoobserwację, Wundt wsadził w naukowe ramy pożyczone z nauk przyrodniczych. Dzięki temu mógł całkiem sensownie zbadać to, co dzieje się w głowie badanego, a rzeczy z subiektywnych przeżyć stały się obiektywnie obserwowalne, powtarzalne i mierzalne. Czyli to, co naukowcy lubią najbardziej. Te swoje zapiski Wundt gromadził, spisywał i redagował. Napisał też pierwszy podręcznik do psychologii. Pod koniec życia mógł się szczycić opublikowaniem łącznie 53 tysięcy stron własnego autorstwa. Musiał więc średnio pisać ponad 2 strony dziennie przez 60 lat kariery zawodowej. Myślę, że to niezły wynik. Spod jego skrzydeł wyfrunęło mnóstwo znakomitych badaczy, którzy kontynuowali później jego pracę. Zwiększali skalę badanych problemów i krok po kroku wchodzili na coraz bardziej skomplikowane tematy. W tym samym czasie po drugiej stronie Atlantyku też dużo się działo. William James wziął się do roboty pragmatycznie, tak jak na Amerykanina przystało. Zamiast skupiać się na szczegółach i dzielić włos na czworo, James zadał sobie bardzo ważne pytanie. Jaką funkcję pełni nasza psychika? Po co zachowujemy się tak, a nie inaczej? Jak można wykorzystać tą wiedzę w polepszaniu edukacji, wychowywaniu dzieci czy w pracy? James był bardzo zainspirowany pracami Darwina. Wyszedł więc z założenia, że ludzka psychika to produkt ewolucji. Wszystko, co mamy w głowie, jest adaptacją do warunków, w których kiedyś żyliśmy. Nasze świadome myśli służą radzeniu sobie z problemami, które stawia przed nami świat. Jeśli zrozumiemy funkcję zachowania, zrozumiemy umysł. Jeśli zrozumiemy nasz umysł, to będziemy mogli przewidywać i polepszać nasze zachowania. W momencie więc, gdy w Niemczech zastanawiano się nad strukturą naszego umysłu, Amerykanie skupili się nad jego funkcją. Stąd też dwie pierwsze szkoły psychologii: strukturalizmu i funkcjonalizmu. James jest uważany za ojca amerykańskiej psychologii. Otworzył tam pierwsze laboratorium, poprowadził pierwsze zajęcia i napisał jeden z pierwszych podręczników. I to od razu na 1200 stron. Co więcej, James był też jednym z największych filozofów tamtych czasów. Na zmianę uczył i psychologii, i filozofii. Prowadził badania i pisał naprawdę świetne książki. Rozkminiał totalnie wszystko. Od prawdy i wolnej woli przez instynkty i emocje, po filozofię historii i duchowość.
W swoich publikacjach zadał większość pytań, jakie można było zadać. Przez następne 100 lat z dużym prawdopodobieństwem można było wziąć jakąkolwiek pracę z psychologii, przeczytać ją i stwierdzić, no tak, James o tym kiedyś pisał. Nie sposób mówić o historii psychologii bez pewnego brodatego pana z cygarem. Tak jest, niedługo potem na scenę wkroczył chyba najbardziej znany w kulturze psycholog, Zygmunt Szlomo Freud. Był nie tylko naukowcem, ale też praktykującym neurologiem. Zauważył, że pacjenci zazwyczaj są nieświadomi tego, co doprowadziło ich do nerwicy albo histerii. Zero fizycznych przyczyn. Także przyczyny muszą być psychiczne, ale w tych zakamarkach umysłu, do którego nasi pacjenci nie mają dostępu. Freud wywnioskował więc, że musi istnieć sposób, by te miejsca odkryć i uświadomić. A w jaki sposób? A przez rozmowę z pacjentem, analizę snów i wolnych skojarzeń. I kokainę, ale to w pierwszym okresie swojej pracy. No serio, Freud nie tylko podawał kokainę swoim pacjentom, ale też sam z umiłowaniem przez ponad 12 lat korzystał z jej uroków.
I'm in love with the coco.
A swoją pierwszą naukową publikację napisał właśnie o fizjologicznym działaniu kokainy. Tytuł pracy? Über Coca. Zachęcony efektami swoich terapii, Freud zaczął rozwijać autorską teorię psychoanalizy. Mówiła ona o wewnętrznych konfliktach, które determinują zachowanie i osobowość. Zrobił przy tym niemałą rewolucję. Trzeba zrozumieć, że w tamtych czasach panowało ogólne przeświadczenie, że ludzie są racjonalnymi władcami świata. Człowiek cywilizowany kontrolował wszystkie emocje i sobą kierował. Freud jednak zwrócił uwagę, że człowiek może być sterowany również przez coś irracjonalnego i niezauważalnego. Przez następne 40 lat Freud dokładał do psychoanalizy kolejne klocki i starał się zrobić z niej porządną naukę. Niestety, większość z jego pomysłów była nietrafiona. Umiarkowani krytycy mówili: sorry Freud, ale nie masz dowodów na potwierdzenie swoich teorii. Bardziej krytyczni mówili: Freud, twoja teoria w ogóle nie może być uznana za naukową. Nie dość, że nie można jej potwierdzić, to gorzej, nie można jej zaprzeczyć. Byli też tacy, którzy stwierdzili, że psychoanaliza zastopowała rozwój psychologii na 50 lat i była największą pseudonaukową ściemą, jaką można sobie wyobrazić. Dziś o Freudzie można więcej się dowiedzieć na kulturoznawstwie niż na psychologii, ale jedno trzeba mu przyznać. Fame się zgadza. Freud zasłynął na świecie i pchnął psychologię w kierunku, który niezwykle interesował ludzi. Był tam seks, sny, utajone lęki i nieświadome pragnienia. Psychoanalizę albo się kochało, albo się jej nienawidziło. Pomimo krytyki ze strony środowiska naukowego, Freud jest najczęściej cytowanym psychologiem, ale też najczęściej cytowanym naukowcem wszechczasów.
Okej. Psychologia miała więc bardzo wesoły start. Nie dość, że ludzkim umysłem interesowały się największe mózgi w historii, to gdy przyszło zrobić z niej porządną naukę, do roboty wzięli się ludzie z totalnie różnymi podejściami. Wilhelm Wundt, tytan pracy i skrupulatny badacz. William James, człowiek renesansu i wizjoner. Zygmunt Freud, najbardziej popularny na świecie kokainista i najczęściej cytowany naukowiec, który nie do końca był naukowcem. Może dlatego właśnie psychologia jest taka, jaka jest. Od samego początku badacze wywodzili się z bardzo różnych światów. Duża część z nich była lekarzami albo biologami, ale istnieli również tam filozofowie, lingwiści czy literaci. Dzięki temu psychologia zaczęła rozwijać się w bardzo różnych kierunkach. Również z tego powodu nie ma w niej jednolitej filozofii. Istnieją różne podejścia, a w każdym nurcie patrzy się na człowieka trochę z innej perspektywy. Cóż, o tym w następnym odcinku That's the Thing. Tymczasem, jeśli Ci się podobało, tutaj możesz dać suba, a tutaj łapkę. Albo tutaj łapkę, a tutaj suba, a najlepiej tu i tu. Będzie kozacko.